Bo kluczem do prawdy jest bunt i wątpienie w tak zwaną rzeczywistość, że nie jest tutaj tak, jak się wydaje, że jest. Im więcej tej niepewności, niewiary, poddawanie w wątpliwość, używanie krytycznego myślenia, to powoduje, że w nas rodzi się bunt. Bunt w stosunku do wszystkiego, co zostało sztucznie określone, nadane, narzucone poprzez ograniczenia społeczno-kulturowe. Ale tu pojawia się pułapka, trzeba być czujnym. Bo gdy tylko zdarzy się moment chwilowej obecności, przytomności, szerszego otwarcia oczu, czyli jakikolwiek przejaw świadomości, gdy poczujesz, że to nie jest takie, jakie wydaje się być, jak ci mówili, to w tym momencie rzucają się do akcji strażnicy tej przestrzeni. Strażnicy tego snu zwanego życie, których znacie jako kapłani, nauczyciele, medycy, uczeni, rodzice, psychoterapeuci, hipnoterapeuci, specjaliści od tak zwanego wyjaśnienia.